Nieruchomości przy Wschodniej 42 właśnie przeszły proces rewitalizacji. Za chwilę odbiór. W budynku frontowym znajdują się świetnie przystosowane przestrzenie dla lokali komunalnych, a na parterze i w prawej oficynie po starym komórkowcu zbudowaliśmy bibliotekę miejską.
Biblioteka oprócz funkcji tej stricte polegającej na wypożyczaniu książek uzyskała dodatkowe pomieszczenia, pomieszczenie wielofunkcyjne, ponad 60 metrów do warsztatów, pomieszczenie multimedialne do gier komputerowych, innych zajęć i podwórze, które zostało przystosowane również do warsztatów, które będą prowadzone przez bibliotekę. Jest tam na podwórzu również mały plac zabaw, no i przede wszystkim zieleń.
Liczymy na zaangażowanie lokalnej społeczności i zapraszamy wszystkich do współtworzenia tego miejsca. Otwarcie biblioteki jest planowane już na listopad.